Siemaneczko, jestem Jarek i witam Was w Kuchni na szybko. Dzisiaj zajmiemy się tematem dość e, chłodnym, o ciepłym klimacie, czyli jak ochłodzić się w e, upalne lato, kiedy praży słońce, jest około trzydziestu stopni temperatury, a nam się chce jeść coś zimnego, ewentualnie pić na przykład shake'a, ale nie do takiego z McDonalda czy z K F C, tylko prawdziwego, swojskiego shake'a domowego. Tak więc przejdziemy do roboty. Także głównym naszym składnikiem będzie mleko, tak około szklanki, takiej troszkę większej, troszkę mniejszej, zależy na ile osób robicie. Lody, ja tutaj mam taką zwykłą algidę kupioną właściwie na patyku, którą oczyściłem z tego patyka, oraz syrop truskawkowy, może to być także inny syrop, natomiast nie polecam syropu yy, malinowego, ponieważ to smakuje jak prawdziwa kupa i po chwili będziecie musieli biec do toalety, yy, nie po to, żeby umyć twarz czy ręce, tylko żeby wypróżnić to, co przed chwilą wypiliście. Także polecam syrop truskawkowy. Ewentualnie nie macie syropu, to dodać yy, zwykłych truskawek, najlepiej takich świeżych, soczystych, które dojrzewały w słońcu naszym polskim, oraz yy, normalne mleko, plus do tego lody. Jeżeli nie macie na przykład lodów, yy, nie macie truskawek tych świeżych takich, możecie wziąć, yy, wygrzebać gdzieś tam z zamrażalki yy, truskawki, które mama gdzieś tam kiedyś odłożyła na, na kompot w lecie, żeby ugotować sobie i je tam dobrze zblendować, tak jak my to zaraz zrobimy. Ale jedne ale. Nie dodajemy, nie dodajemy lodów, tylko dodajemy cukier. Cukier, żeby dosłodzić te truskawki, bo one zmarznięte nie są takie słodkie, jak powinny być. Wszelkie przepisy i ilustracje dotyczące tego przepisu oraz innych, które pojawią się na tym kanale, znajdziecie na blogu blog kropka kuchnia na szybko kropka p l. Przepraszam za pomyłkę. Także lecimy z koksem. Zaczynamy od przelania mleka odmierzonego wcześniej do dzbaneczka, po czym próbujemy dodać tych lodów. Tak na oko. Możecie wszystko. Jeżeli nie, mi tyle wystarczy akurat, tak myślę. Jeżeli chcecie naprawdę do, do, do takie mrożące krew w żyłach, polecam wkruszyć jeszcze, jeszcze lodu i na górę listek mięty, nic nie zaszkodzi.
Syropik, tak na oko. Nie mam żadnej miarki, nie potrzebuję. Już wiem, ile mniej więcej potrzeba na szklankę mleka. Wy też to wyczujecie, robiąc drugi raz praktycznie ten oto napój. Przystępujemy do blendowania. Oczywiście nie taką końcówką. Tutaj muszę Was za to, za ten grzech przeprosić. Zaraz już pokazuję. Szybciutko. Zwykłą trzepaczką. Taką najzwyklejszą trzeba. Ja niestety nie mam końcówki do tej trzepaczki, więc muszę radzić sobie z tym. Lecimy. Natomiast ktoś może zadać pytanie, jak rozpoznać, czy ten oto shake już jest gotowy. Natomiast kiedy nie wyczuwacie pod tą trzepaczką żadnych e, grudek e, lodów, ani nic wam tam nie, nie uwiera, nie przeszkadza, a na wierzchu tego napoju tworzy się dość wysoka piana, to oznacza, że już jest gotowy shake. Ja już sobie podziękujemy blenderowi. Szybki w obsłudze do zmywania. A ja przelewam to do szklaneczki, którą wcześniej przygotowałem, i gofer wypieczony przez babcię. Idealna piana powinna się otworzyć na wierzchu. Do tego, tak jak wspomniałem, gofer, ewentualnie list, listek mięty na górę i napój gotowy. Perfekta. Tym oto słodkim akcentem chciałem zakończyć ten odcinek i zaprosić Was do subskrybowania, łapkowania oczywiście w górę. To motywuje coraz lepsze, coraz smaczniejsze potrawy, napoje, desery przyrządzę dla Was, podając wszystkie przepisy. Oczywiście, jak sama nazwa mówi, kuchnia na szybko, tak więc dania od pięciu do trzydziestu minut zobaczycie tutaj oraz na moim blogu, którego linka tutaj zobaczycie zaraz obok. Także trzymajcie się, na razie, siemanko, cześć!